Cześć, mam na imię Alona, jestem z agencji Alicante Real Estate i dzisiaj mam do zaoferowania dla Was apartament w 200 metrach od plaży La Mata. Jesteśmy w Hiszpanii, na wybrzeżu Costa Blanca, w miejscowości Torrevieja w La Mata. Tuż przy apartamencie, czyli dwie ulice dalej, 200 metrów mamy plażę La Mata. To jest przepiękna, duża, szeroka, ładna plaża, gdzie jest dużo restauracji, można sobie posiedzieć, odpocząć, opalać się i przepiękne, ładne morze. Ogólnie w okolicy mamy sporo restauracji, mamy tuż przy bloku sklep, mamy aptekę, więc cała infrastruktura jest bliziutko, niedaleko jest też szkoła i przystanek autobusowy, stąd jeżdżą autobusy i na lotnisko Alicante, i do miejscowości Alicante, do Torrevieja, do La Zeni, gdzie jest duży, duży centrum handlowy, więc okolica ogólnie jest bardzo fajna, lokalizacja tego mieszkania jest bardzo i to bardzo wygodna. A więc opowiem Wam teraz o tym apartamencie. A więc apartament posiada taki dość spory taras z przepięknym widokiem na morze, czyli możemy tu sobie pić kawę, odpoczywać, z takim bardzo ładnym widokiem. Jest to słoneczna strona, czyli tu będzie cieplutko, bardzo przyjemnie. Razu wchodzimy i trafiamy od razu do salonu, który jest połączony z kuchnią. W salonie mamy klimatyzację, jest on dość spory. Mamy tu kanapę, którą można rozłożyć, mamy tu duże, duże okna na nasz taras. Tu jest wejście do naszego apartamentu, jesteśmy na drugim piętrze, to jest ostatnie piętro, w tym budynku jeszcze jest solarium do wspólnego użytku. Mamy tu strefę obiadową, wypoczynkową, mamy tu telewizję, możemy sobie tu odpoczywać. To jest nasza kuchnia, ona jest wyposażona we wszystkie AGD, wszystko co potrzebujemy. Jest dużo szafek, jest pralka. Po tej stronie, to jest taki przedpokój, po tej stronie mamy łazienkę. W tym apartamencie mamy jedną łazienkę i mamy 3 sypialnie i salon połączony z kuchnią, czyli mamy 4 pokoje tak naprawdę w tym apartamencie. I to jest nasza pierwsza sypialnia. Mamy stąd okna na ulicę, jak był nasz taras. Jest ta sypialnia dość spora, mamy tu szafę, mamy tu łóżko, jest dużo miejsca. Przechodzimy dalej, tu jest nasza druga sypialnia, ona już jest mniejsza, aczkolwiek też mamy tu duże łóżko i okna mamy też na ulicy, też mamy szafę oczywiście i przechodzimy do naszej trzeciej sypialni. Jest to też nieduża, ale wystarczająco spora, też mamy tu duże, duże łóżko i okno na ulicę. A więc wracamy do naszego salonu i idziemy teraz, zobaczymy nasz solarium.
A więc wchodzimy do naszego solarium. Po tej stronie i też po tej mamy dużo miejsca. Ogólnie niedaleko stąd jest też park La Mata. To jest bardzo duży taki park, gdzie można sobie odpocząć, można tam sobie zrobić taki nieduży piknik. Tam jest jezioro bardzo ładne La Mata, więc też jest bliziutko, można sobie na piechotę tam pójść. Z tego solarium widzimy też morze, jesteśmy bardzo blisko plaży, jak już mówiłam wcześniej. Możemy tu sobie opalać się, możemy tu sobie suszyć pranie na przykład, lub ewentualnie można nawet postawić sobie stolik i sobie odpoczywać po prostu, więc jest to bardzo fajna opcja ogólnie. A więc taki apartament mamy w cenie 170 tysięcy euro. W tym mamy apartament, który ma 57 metrów kwadratowych, ma 3 sypialnie, salon połączony z kuchnią, ma duży taras, przepiękne widoki na plażę La Mata. Jesteśmy w 200 metrach od plaży La Mata, jesteśmy około 400-500 metrów od parku La Mata. Jest to bardzo fajna lokalizacja dookoła, jak mówiłam wcześniej, jest dużo sklepów, restauracji, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką ofertą, piszcie pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.